Jak fizycznie i praktycznie korzystać z KSeF-u, czyli jak się tam zalogować, jak wystawić fakturę, żeby znalazła się w KSeF-ie, jak pobrać fakturę, którą ktoś wystawił na przykład na nasz NIP, albo jak po prostu sprawdzić, czy dana faktura, którą ktoś wystawił na nas, no faktycznie się w tym KSeF-ie znajduje. Dziś nie będzie teorii skutków podatkowych, a tylko pokażę Wam na żywym przykładzie, jak korzystać fizycznie z KSeF-u, jak będzie można to już robić od lutego. No i zobaczycie, że to jest banalne, no i nie ma się czego tak naprawdę obawiać, natomiast myślę, że postaram się to pokazać w taki sposób, aby również osoby nietechniczne sobie z tym poradziły, więc zapraszam. Partnerem odcinka jest HeyCapac, wysoko oceniana hurtownia opakowań e-commerce dla Twojego biznesu. Darmowe próbki, 100 dni na zwrot i dostawa nawet w 24 godziny. Odbierz rabat na zamówienie. Szczegóły w opisie filmu. Zanim jeszcze zaczniemy, to słowem wstępu, bo Ministerstwo Finansów udostępniło wersję demo, czyli wersję, na której możemy sobie dokładnie sprawdzić, jak ten system działa z naszym na przykład programem do fakturowania. Natomiast to, co zrobię dzisiaj, zrobisz dokładnie w pełnoprawnej wersji systemu. Czyli teraz możesz sobie wszystko przetestować, zanim wejdzie w życie 1 lutego. Natomiast wersja demo będzie się różnić tylko tym, że no, nie niesie ze sobą żadnych skutków podatkowych, co tam wprowadzisz. Natomiast ministerstwo zaleca wprowadzać fikcyjne dane, bo należy pamiętać, że to, co tam wprowadzimy, z wersji demo nie usuniemy, więc nie działamy na prawdziwych fakturach. Najlepiej sobie wystawiać jakieś fikcyjne faktury, które potem usuniemy z naszego systemu. Natomiast mimo że jest to wersja demo, to pełnoprawna wersja będzie 1 do 1 wyglądać tak samo. Natomiast na wersji demo również muszę się zalogować faktycznymi danymi, potwierdzić swoją tożsamość, na przykład profilem zaufanym, że ja to ja. No i żeby zacząć korzystać z KSeF-u i pokazać Wam, jak to działa, to będę musiał się zalogować w dwóch miejscach. Po pierwsze, na stronie ministerstwa będę musiał uwierzytelnić swój profil i co prawda, jeśli chcesz wystawiać jedną fakturę w miesiącu i tylko odbierać tam faktury, no to teoretycznie ta strona ministerstwa Ci wystarczy. No ale wiemy, że każdy, kto prowadzi jakąś działalność, raczej ma swój program do fakturowania. Jeśli nie ma, to pewnie chce zacząć z niego korzystać, to znaczy jeśli nie ma jeszcze działalności, to pewnie i tak będzie potrzebował jakiś program, żeby wystawiać faktury czy rachunki. Wszystko też po to, aby nie trzeba było każdorazowo logować się na strony ministerstwa. Chodzi o to, żeby to wszystko, czego wymaga KSeF, działo się za naszymi plecami, żebyśmy się tym w ogóle nie przejmowali i wystawiali faktury tak jak dotychczas, natomiast miały one z automatu tą strukturę, którą właśnie wymusza KSeF. Ja osobiście od lat używam fakturowni, więc pokażę Wam na przykładzie fakturowni, jak to działa. Natomiast pewnie większość programów do fakturowania będzie można połączyć w podobny sposób, ale tu też zaznaczę, że na przykład w fakturowni ja za integrację z KSeF nie płacę dodatkowo poza to, co płacę w abonamencie miesięcznym, więc jeśli myślicie nad zmianą lub będzie to Wasz pierwszy program do fakturowania, no to zachęcam do przetestowania przez 30 dni, tak aby się upewnić, czy jest to program, który Wam odpowiada. Link umieszczę Wam w opisie tego filmu do tej 30-dniowej wersji. No a teraz przejdźmy do meritum i co tak naprawdę zrobię w czterech prostych krokach. Najpierw połączymy fakturownię, czyli program do wystawiania faktur, z krajowym systemem e-faktur, tak żeby mógł wysyłać faktury na nasze konto. Następnie zalogujemy się na stronę ministerstwa do KSeF-u. Pokażę Wam, że faktycznie wystawiane faktury lądują tam w naszym systemie. Można pobrać je stamtąd. Jak to wygląda od strony takiej technicznej. Oczywiście, żeby sprawdzić, powystawiamy sobie testowe faktury i znowu sprawdzimy, czy fizycznie tam lądują, czy wszystko działa. A na koniec dodatkowo pokażę Wam, jak pobrać faktury albo z samego KSeF-u, które ktoś wystawił na nas, albo i na przykład zaksięgować je w swoim programie od razu jako wydatek, bez konieczności ich drukowania, bez konieczności przesyłania, skanowania. No albo jak ktoś przez przypadek na nasz NIP wystawił fakturę, to jak ją na przykład odrzucić z wydatków, albo na przykład wzięliśmy fakturę, a nie możemy jej zaliczyć do kosztów, więc takiej faktury nie chcemy pobierać do wydatków. To też Wam wszystko pokażę, jak to można zrobić w łatwy sposób. Na samym początku musimy aktywować moduł KSeF w fakturowni. W tym przypadku wchodzimy w ustawienia do zakładki integracje i klikamy aktywuj. Kiedy już to zrobimy, no musimy pobrać ten plik autoryzacyjny, więc wpisujemy swój numer NIP, pamiętając oczywiście, że wszystko, co zrobimy na wersji demo, nie ma żadnych skutków podatkowych, natomiast pamiętajcie, że nie możecie usunąć tych danych. Jeśli już pobierzemy ten plik, przechodzimy do ePUAP-u, aby podpisać dokumenty. Musimy teraz załadować pobrany wcześniej plik, aby go podpisać. Klikamy dalej. No i tutaj podpisujemy za pomocą profilu zaufanego. Ja do tego używam bankowości elektronicznej, ale Wy możecie wybrać swoją metodę. Następnie pobieramy podpisane dokumenty, wracamy do zakładki z fakturownią, wgrywamy podpisany plik i czekamy na weryfikację. Weryfikacja z reguły trwa kilka, kilkanaście sekund. Jak widzicie, autoryzacja zakończona pomyślnie, czyli nasze konto jest połączone już z KSeF-em, nasze konto w fakturowni.
No i to, na co warto zwrócić uwagę, to automatyzacja. Pamiętać należy, aby odznaczyć ten checkbox, no aby nie wysyłało nam automatycznie wszystkich faktur do KSeF-u, tylko te, które sobie chcemy przećwiczyć. Teraz logujemy się na stronie ministerstwa do krajowego systemu e-faktur i podobnie również musimy zalogować się tam profilem zaufanym, więc podobnie robimy wszystkie kroki. Klikamy podpisz, no i za chwilę będziemy mieć dostęp do naszego konta w KSeF. I tak wygląda właśnie nasze konto w KSeF. No ale to, co nas interesuje najbardziej na chwilę obecną, to oczywiście faktury. Możemy tutaj wystawić fakturę, wczytać ją albo sprawdzić listę faktur wystawionych przez nas, jak i wystawionych na nasz numer NIP. Jak widzicie, jest to moje pierwsze logowanie w KSeF, więc jest tu pusto. Więc wystawmy sobie jakąś fakturę. Oczywiście, tak jak wspomniałem, KSeF umożliwia Wam wystawienie faktury, jednak przyznacie, że czteroetapowy kreator to droga jednak przez mękę, przeznaczona bardziej dla pasjonatów i weteranów takich systemów jak PUEZUS czy tam EZUS, więc ten kreator sobie odpuszczamy i przechodzimy do fakturowni. Stworzyłem więc jedną przykładową fakturę. No i jak widzicie, dzięki aktywacji KSeF wskoczył nam dodatkowy przycisk zapisz albo zapisz i wyślij do KSeF. Więc możecie tylko zapisać lub od razu wysłać dany plik. Jeśli wybierzemy opcję zapisz, to możemy po prostu sobie podejrzeć dokument, później go wysłać, ale również możemy go wysłać na dwa sposoby, przyciskiem tutaj za pomocą ikonki na liście faktur. No i jak widać, faktura przed chwilą wysłana pojawiła się w moim systemie KSeF. Natomiast jak zauważycie, możemy sobie ją oczywiście pobrać w różnym formacie PDF, HTML. No i ta faktura ma na drugiej stronie między innymi taki QR kod. Wystarczy go zeskanować na przykład aparatem w telefonie, gdzie przekieruje nas na widoczną stronę z linkiem i na tej stronie informacje mamy, czy faktura została prawidłowo przesłana do systemu KSeF. Ok, no to wiemy w takim razie już, jak wystawiać faktury, ale jak je zatem odbierać? No tak, żeby nie trzeba było logować się każdorazowo na stronę ministerstwa. Wystawię więc teraz fakturę na swój NIP i od razu kliknę po prostu zapisz i wyślij do KSeF. Jest to jakaś tam testowa faktura wystawiona na moje dane. No i jak zobaczycie za chwilę, ta faktura wyląduje zarówno w fakturach zakupowych, jak i w fakturach sprzedażowych. Więc wszystko przebiegło pomyślnie.
No ale okej, robimy zakupy, kupujemy towar, więc chcemy faktury. Jak zatem pobrać faktury, które ktoś wystawił na nas i na przykład je zaksięgować w systemie fakturowni jako wydatek? Jest to jeszcze prostsze niż w obecnym papierowym systemie, bo nie trzeba każdorazowo wprowadzać czy skanować faktur. Wchodzimy po prostu w zakładkę wydatki, wciskamy przycisk pobierz faktury z KSeF, no i tutaj pojawią się faktury, które ktoś wystawił na nas. Mają obok znaczek ksef, no i to teraz my możemy zdecydować, co zrobić? Zatwierdzić, odrzucić, oznaczyć jako opłacona i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest faktura, której na przykład nie chcę wprowadzać do systemu, odrzucić, bo ktoś przez przypadek wpisał NIP, a nie potrzebowałem faktury i nie mogę tego zaksięgować jako wydatek. Klikam odrzuć, usuwam z systemu i teraz wystawmy sobie jeszcze fakturę na przykład dla przykładu numer 6 i jak widzicie po ponownym pobraniu faktur z KSeF tą fakturę odrzuconą już jej nie pobrało, natomiast musicie pamiętać, że zostaje ona cały czas w systemie KSeF na stronie ministerstwa. No i jeszcze tak słowem podsumowania, co tak naprawdę się zmieni, jeśli chodzi o KSeF. Oprócz tej całej otoczki, jeśli wystawiacie faktury w waszych programach do fakturowania, no to pewnie dalej będziecie je tak samo wystawiać, bo to twórcy waszego programu, waszych aplikacji już pewnie tym się zajęli, żeby to działało z KSeF-em. Natomiast tak naprawdę zmieni się to, że te faktury będą miały nadany numer ksef, będą musiały przelecieć przez stronę ministerstwa. Właśnie na stronach ministerstwa będą musiały zostać zamieszczone. No i na fakturach będzie naniesiony kod QR. No bo pamiętajmy, że do tej pory wystarczyło wysłać do kontrahenta, natomiast teraz kontrahent sam sobie tą fakturę będzie mógł pobrać z strony ministerstwa, ze swojego konta ksef. Więc jeśli zobaczycie, że nagle tanieją ceny ryz papieru, no to wiedzcie już, że ta machina zaczęła działać na dobre. Przypominam, że jeśli chcecie sobie wypróbować fakturownię przez 30 dni, to pod filmem umieszczam link do bezpłatnych testów, a tymczasem dziękuję za dziś i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!